Gościem MedExpressu jest profesor Andrzej Kiejna, psychiatra. Panie profesorze, jest pan specjalistą, psychiatrą, ale także ekspertem, jeśli chodzi o schizofrenię. Schizofrenia to taka choroba, która jest pewnym zrządzeniem losu, choroba, która towarzyszy pacjentowi przez całe życie i która moim zdaniem wymaga od wszystkich decydentów z zakresu ochrony służby zdrowia takiej troski i opieki, większej niż do tej pory. Czy rzeczywiście osoby, które chorują na schizofrenię, mogą liczyć na taką kompleksową i innowacyjną opiekę medyczną w Polsce?
Dzień dobry i dziękuję bardzo za możliwość wypowiedzenia się w tej sondzie. Otóż schizofrenia jest jedną z wielu jednostek psychiatrycznych, przy czym jest to jednostka, która ma wymiar przewlekły, jest to choroba, która jest przewlekła, choroba, która generalnie prowadzi do inwalidyzacji. Samo pojęcie, sam termin schizofrenia znaczy rozszczepienie umysłu. Jak gdyby zakłada, że człowiek w trakcie samego procesu chorobowego traci kontrolę nad swoimi myślami, nie zawsze może nad swoimi emocjami. A zatem jest to schorzenie, które w długim okresie czasu prowadzi do, my mówimy, tak zwanej deterioracji funkcji psychicznych, do tak zwanego pewnego nawet ubytku w zakresie pewnych funkcji. Natomiast schizofrenia jest o tyle schorzeniem takim ciekawym, występuje ona u młodych osób. Występuje u młodych osób, co próbuje się tłumaczyć tym, że w tym czasie psychika człowieka nie jest jeszcze w pełni tak mocno skrystalizowana, że łatwo tą psychikę jak gdyby rozbić, łatwo stworzyć pewne takie gdyby czynniki, czy pewne czynniki mogą spowodować wytworzenie się jakichś mechanizmów obronnych, które są zwane objawami psychotycznymi.
Panie profesorze, ale to, że pan mówi właśnie bardzo istotną rzecz w młodym wieku, często ten pierwszy rzut schizofrenii to jest 25 lat życia, to znaczy, że to jest początek drogi życiowej, to jest często od razu wykluczenie społeczne, to jest od razu wykluczenie z rynku pracy. Czy to rzeczywiście jest takie zjawisko, czy też na przykład innowacyjne leczenie może sprawić, że ci ludzie nie będą i odpowiednio zdiagnozowani, odpowiednio szybko, nie będą wypadać z tych ról społecznych?
Tak, rzeczywiście schizofrenia występuje u osób młodych. Występuje u osób młodych i w związku z tym te osoby, które mają określony potencjał i to potencjał, tak zwany kapitał który związany jest z ich edukacją, związany z ich planami życiowymi. Ten kapitał w jakiejś mierze jest zawieszony przez chorobę. I teraz sama choroba ma charakter przewlekły, ale przebiega epizodycznie, przebiega epizodami. I ważne jest, żeby w tym pierwszym epizodzie w miarę możliwości szybko interweniować, żeby ten epizod był w miarę możliwości jak najłagodniej przebiegał w sensie hospitalizacji, żeby ta hospitalizacja nie była relatywnie długa, żeby w miarę szybko można też tą osobę wzmocnić psychicznie na tyle, że po powrocie do środowiska nie będzie miała poczucia stygmatu, poczucia etykiety chorego psychicznie. I żeby na miarę możliwości osoba mogła wrócić jeszcze do pracy, dlatego że wprawdzie jest pewnego rodzaju taka deterioracja funkcji, tym niemniej można ją też powstrzymać. Można ją powstrzymać w dużej mierze w dzisiejszych czasach dzięki leczeniu farmakologicznemu. Jest wiele innowacyjnych leków, które mówi się, że, czy są dane na to, które pokazują, że te funkcje psychiczne, ta deterioracja może na tyle być zahamowana, że właściwie osoba dobrze leczona, praktycznie biorąc, nie daje właściwie poznać po sobie, że ma chorobę psychiczną.
Jak wielu pacjentów może liczyć na taką terapię?
To znaczy formalnie wszyscy pacjenci powinni móc liczyć, dlatego że te innowacyjne leki są refundowane. Rzecz w tym tylko, że szpitale psychiatryczne mają na ogół niskie budżety, niskie tak zwane kontrakty na tak zwany osobodzień, a zatem nie zawsze mogą pozwolić sobie na wdrożenie drogich leków innowacyjnych, chyba że są to leki generyczne, ale nie wszystkie leki innowacyjne mają odpowiedniki. Niektóre są chronione jeszcze patentami, w związku z tym wiele z nich, a są takie, które rzeczywiście nie będą miały długo generyków, a one przedłużają na przykład okres tak zwanej remisji, szczególnie leki o przedłużonym działaniu, leki, które rzeczywiście są bardzo drogie i pacjent po wyjściu ze szpitala ma wprawdzie możliwość otrzymania takiego leku, ale często niestety polityka funduszu jest taka bardzo restrykcyjna i poszukuje się, czy traktuje się lekarza troszkę jako potencjalnego, powiedziałbym, potencjalnie tak lekkomyślnie wydającego pieniądze.
Czyli kluczową kwestią w zarządzaniu schizofrenią czy chorobą pacjenta jest kwestia dostępu do innowacyjnego leczenia.
Jest kwestia dostępu do innowacyjnego leczenia, w miarę szybkie leczenie, w miarę krótka hospitalizacja i następnie elementy psychoedukacyjne, rehabilitacyjne, to co pozwoli oddalić kolejną hospitalizację. Nasze badania, które wykonaliśmy przed kilkoma tygodniami, pokazały, że osoby, które mają dużo hospitalizacji, absolutnie nie utrzymują się na rynku pracy. I to jest jak gdyby związek taki no, bardzo, bardzo silny. W związku z tym należy dążyć do tego, żeby te hospitalizacje były jak najrzadsze. No i żeby w związku z tym te osoby nie przechodziły na renty, jak to jest w większości niestety, u większości pacjentów.
Panie profesorze, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.